Kolejną funkcjonalnością, o której chciałbym powiedzieć, jest akceptacja dokumentów. Nie ma specyficznego modułu dotyczącego akceptacji. Ta akceptacja pojawia się w każdym module. Możemy akceptować dokumenty, zamówienia sprzedaży, zamówienia zakupu, faktury. Możemy akceptować utworzenie nowej kartoteki. Te wszystkie dane związane z akceptacją są powiązane w systemie pomiędzy modułami. Rozpoczniemy od przepływów pracy, w których możemy za pomocą dostępnych szablonów w systemie stworzyć sobie przepływ pracy związany na przykład z dokumentami zakupu. Jeśli chcemy utworzyć nowy, mamy kilka różnych gotowych. Otwórzmy akceptację dokumentu sprzedaży na przykład. OK. Możemy ingerować w kroki, w każde zdarzenie, może wywoływać konkretną akcję. Jest to bardzo rozbudowany moduł, można naprawdę różne sposoby i różne zasady ustalić co do każdej akcji. Jeśli mamy uruchomiony i włączony, jeśli włączymy, system będzie rejestrował wszystkie akceptacje w systemie. Nie będziemy tego włączać, pokażę, w jaki sposób można to ustawić. Ustawienia akceptacji. Ustawienia użytkowników akceptujących, gdzie poszczególnemu użytkownikowi możemy określić limity akceptacji zarówno sprzedaży, jak i zakupu. W tym przypadku użytkownik Del jest użytkownikiem nadrzędnym, to znaczy ma nieograniczony limit akceptacji sprzedaży i nieograniczony limit akceptacji zakupu. Natomiast użytkownik test jest użytkownikiem podrzędnym. Ma limit 1000 zł, jeśli chodzi o sprzedaż i 5000, jeśli chodzi o zakup. Oznacza to, że wszystkie zakupy powyżej 1000, sprzedaż powyżej 1000 i zakupy powyżej 5000, akceptacja zostanie odesłana do użytkownika nadrzędnego, czyli ten użytkownik nie będzie mógł wykonać danych zakupów, będzie musiał użyć akceptacji, wysłać żądanie akceptacji do użytkownika nadrzędnego. W jaki sposób to wygląda na dokumentach? Jeśli wejdziemy w przetwarzanie zamówień, faktura zakupu i stworzymy nową fakturę zakupu, ja otworzę tutaj jakąś istniejącą i jest gotowa do wysłania. Możemy użyć funkcji wyślij żądanie akceptacji. Wtedy system wyśle do odpowiedniej osoby daną akceptację.
Osoba, która powinna otrzymać akceptację, w zapisach akceptacji może znaleźć swoje rekordy.